Siemane maneczko. Yy, to jest ogółem pierwszy odcinek po przerwie. Yy, wreszcie coś, wreszcie coś nagrałem, wreszcie coś nagrywam, tak. Yy, <clears throat> U H C Randomizer Minecraft jeden osiem kropka osiem Blazing Pack. Myślę, że myślę, że wam się spodoba. O. O. Myślę, że wam się spodoba i życzę miłego oglądania. Ogółem. Yy, w tym trybie polega coś takiego, żeby rozwalać randomowe rzeczy. O! Że się rozwala randomowe rzeczy i można z nich dostać, y, inne randomowe rzeczy, z których można dostać jakieś fajne itemki. Okej. Z kurczaków dobre lecą. Rybki, okej. Z drzewa co leci? Drzwi. Albo coś innego. Ogółem, y, ten film po-, powinien pojawić się gdzieś w tym tygodniu. Przepraszam, piesku. Y, możecie napisać, jak wam szkoła, czy macie fajny plan lekcji nawet, czy, mm, czy po prostu tam, czy nie macie fajnego. Możecie popisać coś w komentarzu, bo chętnie poprze-, chętnie przeczytam. Dobra. Żeby się trafił, żeby się trafiło jakieś diaksy. O, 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 o. Tylko teraz z czego to było? Slime block, strap chest. Okej. Okej, dobra, mam jabłka. Mam... Nic fajnego nie mam takiego. Dobra. Ogółem jak, y, pewnie będą cięcia, jak coś się będzie ten dziać, to pewnie będę kontynuował. Będę do was... Dobra, to, to, to nie. Dirt. O, enderperły. Okej, z dirta enderperły. O, ho, ho, dobra. O, rozwalamy to. Tylko czy trafią się z tego diaksy? O, to jest pytanie. Chyba. O, jest. <laughs> No to ciekawy drop aktualnie.
O, dobra. Żeby mieć diaksy na klatę przynajmniej. Dobra, to mniejsza, to potem pokopię. Tu jest złoto, mnie nie interesuje na razie. Y, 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 y. Co mogę wywalić? To, to, raczej to, to. To, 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 to i to. Jeśli byście chcieli ze mną na przykład pograć w ten tryb, zapraszam. Zawsze można pisać na Discordzie, który jest w, y, który będzie raczej w opisie. Okej. I ogółem w tym tygodniu, znaczy rower mam na razie zepsuty, ale w tym tygodniu, jak, o skóra, jak mi się uda, mm, to będzie jakieś, co, coś z rowerami będzie fajnego, ale to jeszcze nie wiadomo. O, jabłka. Chyba najlepiej się, najbardziej chyba się opyla y, dirta. Okej, to, to, to nie. Dobra, to, to to było. Jeszcze szybciutko co? Żeby drewno wypadło, to jest... To jest pro... Pio... Pro... No, po prostu tak o. Musi wypaść. Jak nie, to będzie niedobrze. O, te, kwi- te kwiatki dają szczęście, ale najwyraźniej teraz nie. Okej. Oj. Śmie. Proszę, proszę. O, blok irona, ale on się nic, do niczego raczej nie przyda. dziesięć minut, kurczę no. O, kowadło. Kowadło się może przydać. Yy, teraz tak, teraz to. Z tego wy... Dobra. Sorry, że tak na spontanie jestem, ale tak, nie wiem, coś mnie nakusiło na zrobienie tego odcinka akurat teraz. Więc nie wiem, tak. Więc jakby coś się... Jakbym coś się mylił, to... Yy, yy, o, diaksy. Diaksy można przepalić w piecyku. Żeby... Żeby znaleźć piecyk. Dobra, to wezmę drzwi.
Tu działa tak, że nie trzeba mieć yy, ironowy pickaxe i można wykopać coś z tego. Dobra, to... Pyk. Pyk. Smooth sandstone. Tego chyba nie było. Dobra, co to było? O! Z zwykłej skrzynki. Concrete. Proszę o piasek. Tylko żeby piasek się trafił. Znaczy nie piasek, yy, węgiel. Nie. Nie węgiel, tylko sekundkę. Dobra, przepraszam, yy, że coś tam było w tle, ale <laughs> miałem wjazd na pokój. Dobra. Jak nie znajdę tego, tego, tego. Jak nie znajdę y, craftingu. O. O, w sumie? W sumie? Trawa, trawa, nie. W sumie to jest dobre, bo z tego mogą diaksowe itemy nawet dropnąć. Więc to jakby coś fajnego wydropiło, to nawet by było... O, T N T, T N T. Y, y, to, to, to. Stone, stone na nic. Okej, nic fajnego. Budki mam jedynie. O, i mieczyk. Stonks. To jest iron. Dobra, ile minut? siedem minut. Grzybki, grzybki. Dobra. Ogółem możecie jeszcze napisać, co, co chęt, chętnie byś, byście oglądali na kanale. Z irona nic. Hmm. Co jeszcze chętnie? O! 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 <laughs> Ciekawe. Teraz tak, kopać chyba dirta raczej trzeba.
Z tego ten... To... No. Korucji. Hop ma enchantowany set cały. No to nieźle. To G G. A, bo tu się piecyka nie ma. Dobra. To F. Ale... Tu jest, tu możesz trafić na takiego niefarta. Albo mieć wszystko, to jest... Dobra. Yy, refile, refile. Yy, yy. Co by tu zrobić jeszcze? Bo to tą klatę by pasowało raczej. Oj. Oj. No, halo. Czemu to nie działa? No. O. O. <laughs> Ciekawie. Aha, bo to jest Iron Nugget. To jest jeden piętnaście chyba zwyż potem, czy... Nie wiem. No nie, no tu się najlepiej na jeden osiem gra, bo jest przewaga trochę w tym, w P V P. I nie pokazuje się tarcza wtedy, to jest tak uciążliwe troszkę. Jak się buduje, czy... Jeszcze zobacz, tam są kwiatki jakieś, to je zobaczę. Dobra. Pyk, klata. Mieczyk, mieczyk można raczej zrobić diaksowy. Mm, ojoj, oj, gość ma sharpness. Sharpnessa i ogień. No to dobra, to, to, to pograne już. Mm, łóżko. Z kowadła. Właśnie z łóżka coś może. To, dobra. Wiem, źle, źle robię, że wyrzucam złoto, ale to już, już mniejsze. Oto. Okej, to było.
Szkoda, że tych shulker boxów mi nie wychwytuje. To jest największy minus. O, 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 o. A takie... Takie coś? Aha, to daje to samo. No i na kanale będzie się więcej tych filmików pojawiać, raczej z tego, z różnych trybów. I myślę, że myślę, że powrót nawet udany będzie do Minecrafta. Proszę, żeby z tego coś fajnego. Redstone. No nie, jest gość we wiosce. Ale to można sprawdzić kilka rzeczy. Gość nic nie ma. Ale diak ma diaks. <laughs> F. Red sand. On coś daje? To rybkę. Gość chyba nie ogarnia w ogóle. Mhm. Tu może z tego coś wypadać fajnego. Ale też nie musi. Nie, dobra. No, gościu, co ty robisz? <laughs> O, oj, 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 oj. Co to było, co to było? Teraz tak, co to, co to było teraz? Z piecyków. Coś. Drzwi. Okej. Wydaje mi się, że to było to. Mm. A, ten. Stripped oak. No to... Co on robi? Masz ziemię. Hop, co robi? O, o, o. A, dobra, to jest startowa skrzynka, to to się nawet nie opłaca. T N T to... Dobra. P V P za trzydzieści sekund. Dobra. Gościu musi się pożegnać. Raczej. Dobra. Niech ma. Już mu drop, dropnę jakieś itemy.
Dobra. F, gość, gościu, nie uciekaj. Gościu, nie uciekaj. O, na jednego strzała był. Pięć diaksów. Ojo. Jocie chyca. <laughs> Dobra, nic ciekawego. Jestem ciekawy, dlaczego on z tych diaksów nic nie zrobił, jak miał pięć gości. Dead Bush. Okej. Ze schodków. Kurde, powinienem już się być gotowy na wszystko. Ale... Poczekaj. Dobra, poczekajcie. To... Spodenki raczej zainwestuję. Chyba że... Dobra. I tak <laughs> przegram, ale mniejsza. Mniejsza o to. Dobra. Ojej, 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 ojej. Wolę nie iść. No ojej. Oj. Ojć. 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 Wolę się z gościem nie klepać. Widać, że gościu miał... Ench- Mogłem się klepać z tamtym, który nie miał tego enchantowanego. Ojej. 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 F, F, F. Dobra. Gościu mnie pewnie sklepie, ale... Nie no, patrzcie. Pa nie, nie, dobra, ja mu nic nie zadaję. No nie. No nie, no. Ale gość ma dziwne lagi takie. A lecimy do jakiegoś innego trybu, albo po prostu takie P V P jeden, jeden, znaczy no na jakimś serwerze, dobra. To cięcie. Dobra, jak widzicie, jesteśmy na Netherstormie. No, taki serwerek. No, powiedzmy, że nawet git. Cheaterów dużo nie ma. No i teraz tak pasuje się coś poklepać. <laughs> Klepa grupowa. Zawsze na propsie. Kurde, tu mam lagi. O, jakiś. Dobra. Gościu, nie ma soja. Co ty, co? Widać, że gość nie ogarnia. Ale proszę nie jedz tych gapów, nie jedz gapików. Nie jedz gapików. Dobra.
Oj, <laughs> co ja robię? I tak myślę, że do jed- jednej śmierci jeszcze niech będzie. Zobaczcie, jak tam się klepie, czy coś się zmieniło od ostatnich czasów. W ogóle skina nie mam. F troszkę. Dobra. Go drzewiarka. Pewnie będą się jakieś filmy z serwera jakiegoś pojawiać pewnie. Może jakieś gildie. Coś, coś ten teges. Dobra, dobra, jeszcze nie, jeszcze nie. Tu, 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 tu. Dobra, dobra, dobra. Teraz tak, nawalać cały czas. Gapik. No, czy, ale napiszcie mi w komentarzu, czemu oni... Y, czemu jak się je gap, gapa... Aha, gościu ma anty-knockback. Fajnie. Dobra. Oj. Gościu. O! Kogoś zabiłem. Nie tego. Yy, czemu Steve? Czy tam... O nie, o co ja z... O. Dobra. Dobra, lecimy tu. Nie wiem, w Blazing Packu są strasznie zlagowane wiadra. I nie wiadomo, co się dzieje wtedy. A zobaczymy. O, w ogóle należy tu do jakiejś gildii. O. Komuś itemki padły. Taktyczna podmianka. Dobra. Nie, jak teraz gościu mnie zabije, to jest hit. To jest hit. Jeszcze. Dobra. Dzisiaj taki drętwy trochę odcinek. Przepraszam bardzo za to, ale jakoś się nie mogę przyzwyczaić, że nagrywam. Akurat, nie? Oj, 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 oj. Dobra, uciekanko. No. Ale... O! Dobra, F, F. No dobra, jeszcze pajęczyny. Dobra. No i ogółem to tyle. Yy, dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siemandero!